Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Mazdę 6 wyposażoną w silnik 1.8 o mocy 120 koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent 24. Kolejno w komorze silnika widzimy elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, reduktor BRC Genius MB, filtr fazy lotnej, wtryskiwacze gazowe umieszczone zostały pod osłoną silnika oraz komputer sterujący zamontowany został pod obudową filtra powietrza. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy z elektronicznym sterowaniem firmy niemieckiej Valve Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz umieszczony został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Powyżej przełącznika widzimy diodę sygnalizacyjną minimalnego stanu płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 53 litrów, średnicy 630, wysokości 225 mm. Zawór tankowania umieszczony został po lewej stronie z boku zderzaka. Tak prezentuje się Mazda 6 z instalacją gazową BRC.